Dlaczego oni się mszczą na chrześcijanach? Bo uważają, że skoro koalicjanci, czyli wojska amerykańskie in, są jak gdyby na ich terenie, okupują, czyli automatycznie chrześcijanie, którzy do tej pory byli ich sąsiadami, to znaczy to są tak samo jak ci chrześcijanie, którzy wtargnęli do, na ich ziemię, w związku z tym muszą kolaborować. Nawet jeżeli tego nie robią, to na pewno będą, bo są tak samo chrześcijanami. I to też jest jak gdyby takim punktem um, zapalnym, że wpadają do domów chrześcijan i krzyczą, zabijając, ty współpracujesz z wojskami amerykańskimi czy innymi, innej koalicji i zabijają. Różne są sposoby, na przykład porywają też członków rodziny, pro, yy, wymierzając okup. Jeżeli ten okup nie zostanie spłacony, bo wiadomo, są to duże okupy, duże sumy, w związku z tym mają właśnie, to jest taki ultimatum postawione, że albo oddam dziecko, ale musisz opuścić dom, wszyscy muszą wyjechać. Jeszcze jest jedno ultimatum postawione, że możesz przejść na islam i wtedy nie zostaniesz zabity. No ale chrześcijanie na Bliskim Wschodzie nie przechodzą na islam. To są zdjęcia osób, które się chciały sfotografować, chciały powiedzieć o tym, co się stało, bo nie wszyscy chcą pokazywać swoje twarze, nie wszyscy chcą mówić o, o tym problemie, bo się boją, dlatego że część z tych, te osoby jeszcze w dalszym ciągu mają jakieś rodziny, bliskich w Iraku i boją się zemsty, zemsty sąsiadów, którzy by, muzułmanów, którzy by mogli za to, co mówią, o czym opowiadają, mogą się zemścić na nich. Także, no i przede wszystkim jest ten problem, że chrześcijanie ewidentnie są niszczeni, także nawet jest taka teoria, że chcą wszystkich chrześcijan,
Ale skąd? Z Iraku?
muzułmanie, tak, żeby wszyscy opuścili Irak, dlatego że palą też kościoły, zabijają osoby duchowne. Czyli, czyli jest jak gdyby ten, idzie progres w tym kierunku, że to nie jest tak, że to była jakaś chwilowa taka sytuacja, że został wysadzony w powietrze kościół, bądź parę osób zostało zabitych. Nie, my mówimy o skutecznym takim programie wyrzucania chrześcijan z Iraku.
I chcemy po prostu zrobić taką dużą akcję, w której moglibyśmy powiedzieć o problemie, a z drugiej strony, żeby mogły pojechać dary pod koniec czerwca w transporcie do Syrii, do Jordanii. I dlatego tu jesteśmy.
Ja myślę, że rzeczywiście to pomaganie, tak jak tutaj są wolontariusze, którzy pomagają, to są osoby, które korzystają i również pomagają przy różnych akcjach, na pewno mogłyby się zaangażować w tą akcję, jeżeli tylko byłaby taka chęć i wola. Jako też poznanie problemów innych ludzi, którzy są gdzieś daleko, właściwie zapomniani, o nich się nie mówi, o nich się nigdzie nie wspomina, może przy okazji jakiegoś większego zamachu terrorystycznego, że nagle ktoś gdzieś tam jest potrzebujący pomocy. Akcja, która y, działa dwustronnie. Z jednej strony to jest tak, że my pomagamy, ale tak naprawdę samo pomaganie bardzo dużo pomaga pomagającym.
Ktoś mi kiedyś, jak prosiłem o pomoc, też w jakiejś tam sprawie i jeden z kapłanów powiedział mi, wie pan, jeden wszystkim nie pomoże, ale wszyscy jednemu pomogą. No więc może na tej zasadzie ta różnorodna pomoc tam dotrze.
Ludzie, którzy współpracują z kapucynami, są wolontariuszami, w inny sposób postrzegają świat. Nie, nie żyją tylko w tym, w tej przestrzeni mieć, tylko w tej przestrzeni jeszcze dawać. I ta struktura, która jest tu zbudowana, do tego są wolontariusze, którzy mogą, jeżeli chcą się w tą włączyć, w tą naszą akcję, no, po prostu są potrzebni ludzie, bo to są, bo to, to jest zbieranie, to jest informowanie, to jest, to jest nawet spotykanie się z innymi, no to jest, to jest na przykład jak ten koncert, który będziecie organizować w maju, przecież to też będzie okazja do powiedzenia, tak żebyśmy na przykład z transportem mogli pojechać pod koniec, pod koniec czerwca. To nie jest tak, że teraz chcemy, żeby bezdomni dawali swoje środki na to, żeby pomagać innym bezdomnym, tylko już samym tym, że mogą w tej akcji uczestniczyć, no to możemy się podzielić pewnymi. Jest tutaj telewizja Młoda Patio, dlatego, dlatego robimy to też z Patio, to jest Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna w Łodzi. To jest też kilkadziesiąt tysięcy studentów. To jest, to jest wiele miejsc, w których będziemy chcieli się w jakiś sposób włączyć. Natomiast takim, powiedzmy, fundamentem byliby, było, byłoby towarzystwo, byli, byłaby fundacja.
Ja myślę, że bezdomni chyba najlepiej mogą zrozumieć problem ludzi, którzy zostali bez domów i wiedzą, co to jest bieda.
No bo
عليك أنعم يا بكر مريم أم السلام.
Co pan myśli o tej w ogóle, o pomyśle, żeby coś takiego zorganizować na terenie? No bo jakby nie patrzeć, to, i, to pan będzie jednym z tych, którzy będzie to organizował. Jeżeli się pan oczywiście zdecyduje, że warto.
No ja jestem, na to jestem bardzo otwarty. Jestem. Myślę, myślę, że akcja bardzo przyzwoita nawet. No myślę, że pomóc, no, na, na bardziej to jest bardziej, uderzy bardziej w ludzi młodych, na bardziej, szkoły, nie szkoły, stu, studentów, no.
Czyli to, co mówił pan.
No i co myślę, co powiedzieć jeszcze, no. No myślę, że na, naprawdę coś, coś, coś dobrego jest, że można ludziom pomóc, naprawdę.
A pan dlaczego w ogóle jest tutaj jest wolontariuszem, jeżeli tak mogę zadać takie pytanie?
I no, ja po prostu tak też, która miałem sam w domu, to obecnie sam w domu jestem, mieszkam i wiem, co to jest tam głód, wiem, co to jest bieda. No i po prostu ja, szkoda ludzi, którzy nie mają co zjeść, nie mają, nie mają gdzie podać, też naprawdę. No po prostu chcę komuś pomóc, no. Ktoś mi, też mi kiedyś pomógł, to po prostu też komuś oddać serce swoje.
Czyli oddać to.
Tak.
أبون بشمايو نتقداش شموخ تيتي ملكوتوخ نهوي سبيونوخ. أبانا الذي في السماوات نعربنو.